Ciecierzyn znalazł się ostatnio na ustach całej Polski, gdy ujawniono gorszące zbrodnie miejscowej pary na jego własnych dzieciach. Dziś do mediów dotarły informacje dotyczące szczegółów morderstw i tego, kto w nich współuczestniczył. Ciecierzyn w województwie opolskim, para przez lata mordowała swoje dzieci, których zwłoki następnie ukrywała. Odkrycia dokonała kilka dni temu miejscowa policja po tym, jak otrzymała niepokojące zgłoszenie od Ośrodka Pomocy Społecznej, który wiedział, że Aleksandra J. była w ciąży, lecz nie dotarły do niego żadne informacje o narodzinach dziecka. Przybyli na miejsce mundurowi dokonali iście makabrycznego odkrycia. W domu i na podwórzu odnaleźli ciała czterech noworodków, z których najmłodsze urodziło się trzydziestego listopada tego roku. Kobieta rodziła w domu, a dzieci umieszczała w torebkach foliowych, by się udusiły. Policjanci zatrzymali nie tylko Aleksandrę J., ale także jej męża, który wiedział o całym procederze. Tak samo, jak ona został umieszczony w areszcie. Do tych zabójstw doszło w ciągu ostatnich pięciu lat. Na terenie posesji znaleziono zwłoki i szczątki czworga niemowlaków. W jednym z pieców na terenie posesji znaleziono worki foliowe, w których znajdowały się szczątki dzieci. Czwarte dziecko było zakopane na podwórku, powiedział Polskiej Agencji Prasowej Stanisław Bar z Prokuratury Okręgowej w Opolu. Ciecierzyn, to mąż nakłaniał J. Do mordowania dwudziestosiedmioletnia Aleksandra J. i trzydziestosześcioletni Dawid W.
Byli ze sobą od ośmiu lat. Owocami związku było pięcioro dzieci, z czego tylko jedno, sześcioletni syn, przeżyło pierwsze chwile swojego życia. Zatrzymana przez policję matka przyznała się do winy i powiedziała śledczym, że do wszystkiego zmuszał ją pracujący w Wielkiej Brytanii konkubent, który nie chciał mieć więcej dzieci. I to właśnie on został także oskarżony przez sąd. Zarzut dotyczy pomocnictwa w mordach, do których zmuszał kobietę, która była od niego zależna finansowo i nie wyobrażała sobie bez niego życia. W. Nie przyznał się jednak do winy. Obecnie przebywa w areszcie, w którym posiedzi przynajmniej przez następne trzy miesiące. Mężczyźnie przedstawiono zarzut wywierania presji psychicznej na uzależnionej finansowo od niego kobiecie, by ta ukrywała kolejne ciąże, nie zgłaszała tego faktu opiece medycznej, bo nie akceptował kolejnych dzieci z tego związku, poinformował Stanisław Bar. Obojgu grozi najwyższy wymiar kary zarówno dwudziestosiedmioletniej J, jak i trzydziestosześcioletniemu W. Grozi teraz dożywocie. O tym, czy faktycznie zostaną skazani na najwyższą przewidzianą w polskim prawie karę, pokaże czas. Matka zamordowanych dzieci przyznała się do winy, jej partner wręcz przeciwnie. Podejrzana przyznała się do zarzucanego jej czynu, jednak odmówiła składania jakichkolwiek wyjaśnień, przekazała P A P prokurator rejonowa w Kluczborku Anita Dąbrowa-Dert.